W ramach Think Tanku Obywatelskiego w Krajobrazie podejmujemy współpracę doradczą i ekspercką z urzędami gmin, urzędami marszałkowskimi, przedsiębiorcami, a także mieszkankami i mieszkańcami wsi i miast. Doradzamy w zakresie ochrony środowiska, planowania przestrzennego i świadomego kształtowania krajobrazu. Prowadzimy wykłady i warsztaty popularyzujące naukę w szkołach średnich i podstawowych w Polsce i za granicą.